Już chyba tylko nieliczni pamiętają taki obyczaj, że kiedy nadchodziła pora dojrzewania zbóż, gospodarz z rodziną szedł w pole, tam zrywał kilka kłosów, rozcierał je na dłoni, zdmuchiwał plewy, dotykał ziarna i wtedy pełnym wzruszenia głosem mówił: już czas. I rozpoczynały się żniwa. Skąd brało się wzruszenie tego mądrego człowieka i pracowitego gospodarza? Z tego, że on wiedział, iż to zasiane jesienią, a potem latem rozcierane na jego dłoni ziarno to zboże. Z Boże, czyli dar dany nam z Bożej łaskawości, z Jego mocy.
Drużynie chleba, Panie, jesteś, schowany Ty, wielki Pan. Przychodzisz do nas już przez wieki, by ofiarować siebie nam. W tych kroplach wina Twoja krew, przelana za nas, Panie mój. Tak wiele jej na krzyżu było, by odkupić nas od zła. Ty, Panie, miłością jesteś.